Hej lwy, witam Was, moi drodzy, na kanale Kate Witch Tarot z tygodnióweczką. Pierwsza część jest dla osób w relacjach partnerskich, ale też nie tylko i wyłącznie życiowych. Mogą to być partnerzy biznesowi czy jacykolwiek. Druga część dla singli, czasówka w opisie. Pamiętajcie, że mogą te części z Wami nie rezonować, więc sobie to zamieniajcie. Nic z tym złego nie ma, dlatego że obie części są dla Was, dla Waszego znaku zodiaku. I przesłania są ogólne, więc właściwie różnie może być. Mogą w ogóle z nikim tutaj nie rezonować, więc to też bierzcie pod uwagę. A w szczególności nie każda z tych rzeczy, o których ja będę mówiła, musi z Wami rezonować w jakikolwiek sposób, więc o tym pamiętajcie. Pierwsza część i tutaj jest karta przesłania dla każdego znaku zodiaku teraz w tym tygodniu. Wy macie concerns, czyli taka karta, kiedy zaczynacie albo coś Was martwi, bardzo nad czymś dumacie, wręcz nie możecie wyjść z tego zastanawiania się. To jest karta, kiedy się czegoś obawiamy, taki warning właśnie, żebyście po pierwsze nie stali w takim momencie zawieszenia. Dla osób w partnerstwie właśnie to jest bardzo duża taka przestroga na to, że będziecie okazywać wręcz taki cały czas zamartwianie się, a to nie będzie sprzyjało temu spokojowi, który macie utrzymywać w tym waszym związku, w tej waszej relacji, więc jakby ta druga osoba będzie tutaj, będzie jej się to udzielało, krótko mówiąc, więc tak jakby uważajcie na to, żebyście nie przeginali tutaj z tym zamartwianiem się aż tak i dzielenie się może tym, chociaż dzielić się jak najbardziej jest wskazane, bo dajemy troszeczkę sobie szansę na to, że ktoś was może tutaj w jakiś sposób ustawić w tych waszych myślach, żebyście właśnie nie posunęli się tak daleko, że później sami się w tym zakręcicie i nie będziecie mogli z tego wyjść. Krótka historia, jeśli chodzi o to pierwsze przesłanie, dlatego że tu mi się bardzo pokazała taka wyraźna sentencja, a za chwilę przejdę zaraz po tym, bo to nie musi być właśnie dla nikogo zupełnie, ale może być dla kogoś, więc o tym powiem, a później przejdę do tak jakby rozwinięcia tego tematu bardziej może pod kątem już jakby osób, które mogą jeszcze coś złapać więcej dla siebie tutaj z tego wszystkiego. Więc początek tygodnia macie kartę cesarza i to jest baran, tu się pokazuje, ale pamiętajcie, nie musi być. Chodzi o samą tą osobę, którą ta karta przedstawia, czyli kogoś, kto jest bardzo taki narzucający czasami swoje zdanie, osoba, która wie, czego chce i swojego zdania też nie zmienia, więc bez względu na to, co się dookoła tej osoby dzieje, tutaj ta osoba nie będzie jakby rezygnować ze swoich przekonań. I tutaj się, i ja to kieruję to w waszą stronę, jako do takiej osoby, która tutaj właśnie w tym tygodniu będzie wiedziała, do czego chce dążyć i co chce zrobić, więc jest jakby troszeczkę argumentów, troszeczkę kłótni tutaj pokazanych, ponieważ macie tego rycerza mieczy, ktoś, kto bardzo jest ambitny, ktoś, kto tutaj no tak czasami zbyt impulsywnie działa. Jedna z osób tutaj odchodzi, więc nie wiem, czy to wy jesteście, czy to wasz partner, czy jeszcze jakaś osoba, z którą tutaj będziecie właśnie w tej sytuacji się możecie odnaleźć. Każdy tutaj będzie ruszał jakby w drugą stronę, inną niż do tej pory i wydaje mi się, że to wy tutaj się najbardziej pokazujecie, dlatego że tutaj mamy waszą kartę też, kartę słoneczka. Opuszczanie tego otoczenia, odnajdziecie się tutaj w końcu, tak w samym sobie odnajdziecie osobę, którą tak naprawdę jesteście. Macie tutaj rydwan, więc tutaj jest podróż jakaś pokazana i o czym tu zaraz też powiem, ale to jest taka i podróż nie tylko fizyczna, tylko taka mentalna też często się pokazuje. W każdym razie właśnie w tym słoneczku tutaj odnajdujecie siebie samych i to, do czego tak zawsze naprawdę chcieliście dążyć i teraz jakby się urywacie z tego łańcucha, tak nieładnie mówiąc, ale tak jakby w końcu się macie szansę urwać i zrobić coś dla siebie i w tym waszym kierunku. Tutaj pokazuje się dla was, powiedzmy, jakaś sytuacja, która się wyjaśnia, przekazana przez jakiegoś starszego od was mężczyznę lub kobietę, bo tutaj macie kapłankę, więc tutaj w kapłance oczywiście jest bardzo zarysowana kobieta, ale też może być jakaś osoba starsza wiekiem, więc to też jest mężczyzna. Ktoś wam przekaże tutaj, czy wyjaśni jakąś, rozjaśni jakąś tutaj, nie wiem, jakby, jak to się mówi, coś wam się tutaj wyjaśni co do kobiety. Kobiety, która jakby się charakteryzuje taką ostrością języka, czyli ktoś, kto jakby nie ulega narzucanemu też zdaniu, więc nie wiem, prawdopodobnie to jest inaczej. Może to być ktoś urzędowy, może to być jakaś osoba z waszego otoczenia, z której tutaj właśnie wynikła ta sytuacja na samym początku tego tygodnia, więc ktoś, no nie wiem, bardzo się pokazuje kobieta, więc tu już zostawiam to dla was.
Ale co tu się jeszcze takiego bardzo ważnego dla Was pokazuje, to to, że niestety końcówka tygodnia pokazuje się w tych 5 kielichach, w takiej sytuacji, kiedy Wy nie możecie się z czegoś tutaj jeszcze uwolnić cały czas, więc tutaj musicie na to zwrócić uwagę, bo to, co się tutaj będzie wyjaśniało, czyli cały czas upieram się, że albo jakieś kobiety, albo jakichś dokumentów, jakiejś sytuacji związanej z urzędem, a tutaj Was coś będzie martwić, ale to się wydarzyło prawdopodobnie w przeszłości i jakby w tym momencie jest zupełnie zbędne to, żebyście Wy cały czas zatrzymywali swoje myśli na tym, co już się wydarzyło. Nie można tego już zmienić. Także tyle, jeśli chodzi o ten wstęp. Teraz, moi drodzy, tak konkretniej może. Co do tej pierwszej karty cesarza, bardzo tutaj macie i będziecie podążać z początkiem tygodnia za swoimi jakby przekonaniami, takimi prawdziwymi. Bardzo ambitnie tutaj zaczynacie ten tydzień, będziecie zmierzać i też odchodzić od tego, w czym tkwiliście do tej pory, czyli w takim jakimś schemacie, który teraz zostanie przełamany. Wy teraz będziecie kontrolować wasze życie, nie ulegać jakby narzucanemu zdaniu przez kogoś, dlatego że macie rydwan. To jest karta, kiedy i ten cesarz tak samo mówi o tym, że w końcu mamy kontrolę nad swoim życiem, nie ulegamy nikomu. Teraz macie tą kartę słońca, więc jakby w niej się zaczynacie odnajdywać. Tutaj, nawet jak i w przeszłości wiedzieliście, czego chcecie, tutaj w końcu się tak jakby właśnie uwalniacie od tego wszystkiego, co wam było narzucone na wasze ramiona i z tą ciężkością cały czas szliście, więc tu jakby zrzucacie to wszystko z siebie, podążacie za swoim instynktem, za waszymi, jakby powiedzieć, tym, co tak naprawdę chcecie, za waszymi pragnieniami, bo chciałam powiedzieć za marzeniami, ale to nie chodzi o marzenia tutaj zupełnie, o wasze pragnienia. Sami wiecie, jaka to jest różnica, także tutaj podążacie właśnie za tym. Bardzo to jest ważne. I tutaj macie was samych, więc dla każdego indywidualnie teraz musicie się zastanowić, jakie cechy, no bo są jakieś wspólne dla waszego znaku zodiaku oczywiście, ale każdy to jest indywidualna osoba, więc wy tutaj macie być sobą. Znajdźcie się w tym, w kim tak naprawdę jesteście i to wam przyniesie też taką bardzo dużą ulgę.
Teraz dalej, to co jeszcze macie, jeśli chodzi o tego rycerza i ten rydwan, tu się Wam też pokazuje nie tylko ta kontrola nad swoim życiem, ale też jakaś podróż. Właśnie w tych dwóch kartach, więc tutaj to jest bardzo porządnie zarysowane, więc dla części z Was to rzeczywiście jest jakaś podróż, jakaś przeprowadzka, ruszenie do przodu, ale też tutaj powiedzmy są pokazane zmiany. Nie wiem, czy w związku z tą przeprowadzką, z tą podróżą, ale generalnie tu są jakieś, w ostatniej chwili coś się może wydarzyć i coś może nie pójść po waszej myśli, więc tutaj zwróćcie uwagę, gdybyście mieli jakąś podróż, bilety kupione, nie wiem, coś w tym stylu, trzeba tutaj dopatrzeć dokładnie do samego końca, czy wszystko zostało dołączone, czy wszystkie informacje ten ktoś dostał, żeby tutaj nie było jakichś przesunięć w związku z jakimś niedopatrzeniem, ok? Teraz kapłanka to jest karta, kiedy jakby pokazuje się moment, kiedy coś było niezbyt jasne dla was, a teraz będzie. Tutaj jest odkrycie jakiejś prawdy. Możliwe, że dotyczyło powiedzmy to jakiejś drugiej osoby, to może być to, ale też jakiejś sytuacji takiej, jakby, która się działa obok was równocześnie, ok? Wy wiedzieliście o tej swojej stronie, a nie wiedzieliście nic o tej drugiej, więc tutaj jakby to zaczyna w końcu nabierać jakiegoś koloru i wy się tutaj o tym dowiecie i to wam też bardzo tutaj pomoże. Właśnie to odkrycie prawdy tutaj, które się bardzo zarysowuje. Może jakby tutaj też inaczej jakby to podejść do tego tematu. Jest jakaś prawda, która zostanie tutaj odkryta i to znowu dotyczy tutaj dwóch kart. Coś zostanie odkryte, coś, z czym wy będziecie musieli się zmierzyć, z jakąś tą prawdą, czegokolwiek to będzie dotyczyło. I jest tutaj jakieś zmierzenie się z jakąś prawdą. Dla części z Was tutaj jeszcze jest ważna taka jakby sprawa, że jeśli macie spotkanie w tym tygodniu z kimś ważnym, nie wiem, od kogoś może zależeć, nie wiem, powiedzmy typu idziecie na spotkanie, jeśli chodzi o waszą pracę, to to, co macie pokazać swoją osobą, to to, że podchodzicie do tego tematu z dużym szacunkiem i do tych osób, z którymi macie się ewentualnie spotkać, że tutaj macie im okazać szacunek, bo będzie tutaj trzeba prawdopodobnie też, jeśli tego nie zrobicie, zawalczyć wtedy o siebie, bo może to nie pójść tak, jak powinno to spotkanie, więc to zwróćcie na to uwagę. Tu jest jakby pokazanie też, że jakby konflikt z jakimiś takimi trudnymi osobami się też pokazuje na tym końcu tygodnia. <clears throat> Ale tak jak powiedziałam, najważniejsze, że tu zawalczycie o siebie. I na koniec macie tą kartę pięciu kielichów, więc jest jakieś poczucie straty w tej karcie. Skupienie się nad czymś generalnie, na czym nie powinniście, nad czymś, co już powinno pozostać zostawione w przeszłości, tam, gdzie to jest tak naprawdę, ale wy jakby tkwicie w tym jeszcze teraz i to jest karta, która właśnie ma wam wskazać to, żebyście się już od tego uwolnili, bo tutaj jest to bezsensowne już w tym momencie, w jakim wy się znajdujecie, ok? Więc to są tego typu energie, które tu się na tą pierwszą część pokazały. I pamiętajcie oczywiście, tak jak wspomniałam już, to gdyby to z wami nie rezonowało, spróbujcie posłuchać tej drugiej części. Ja jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale gdyby już to wam wystarczyło, także wtedy życzę wam tylko to, co mi pozostaje. Udanego tygodnia oczywiście. Pamiętajcie, że za każdą aktywność na moim kanale jestem wam bardzo wdzięczna, także każdy komentarz się też jak najbardziej liczy. Z góry dziękuję, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, moi drodzy, udanego tygodnia, pogody, szczęścia ogólnie. Niech to słoneczko wam tutaj przyświeca, także wszystkiego dobrego. I witajcie, moje drogie single lwy. Zobaczmy, co się tutaj dla was pokazuje. Pierwsza część była taka dosyć interesująca, muszę powiedzieć, jeśli chodzi o takie branie kontroli nad swoim życiem, więc gdyby ta wasza część z wami jakoś tutaj nie rezonowała, to zwróćcie uwagę też na to, że może tam znajdziecie w tej pierwszej części jakieś ważniejsze rzeczy, ważniejsze odpowiedzi. <clears throat> No póki co na razie ta druga część się też pokazuje, jakby obieramy kontrolę nad swoim życiem, nad tym, do czego my tak naprawdę chcemy dążyć, nie tkwić w tym, w czym jesteście, mimo tego, że jesteście zadowoleni. <clears throat> Macie tak, jakaś decyzja od was na spokojnie podjęta, bez żadnego szarpania, zmiana otoczenia, zmiana kierunku, tak jak powiedziałam, jakby te szablony, czy też te, jak to się mówi, grafiki, w których do tej pory tkwiliście, w tym momencie zostaną zerwane. Jakby to jest czas na pójście w inną stronę, tak? To w takim odczuciu się tutaj pokazujecie w tej karcie. Teraz macie pazia miecz, tu są umowy, więc może to chodzić o pracę, o jakieś nowe zajęcie, nowa pasja, tutaj coś się nowego po prostu dzieje. Może być związane z umowami, może być związane z jakąś nową drogą, ale to, co jest ważne, <clears throat> Dla osób, gdyby właśnie byście byli takimi osobami, które będą coś podpisywać, to macie tutaj bardzo dobrze te dokumenty poprzyglądać, dlatego że może coś się tutaj przez jakieś przeoczenie przedłużyć, więc to jest ważne. Lub ktoś tutaj będzie chciał zagrać na tym, jakby to powiedzieć najlepiej, jakby ktoś chce również zarobić na tym, co tak naprawdę wy macie zarabiać. Nie wiem, czy to jest dobrze zrozumiane, czy powiedziane raczej. Jakby tu się dwulicowość jakiejś osoby pokazuje. Ktoś będzie chciał, opowiadając o tym, że to jest dla waszego dobra, oczywiście tak też jest, ale równocześnie i dla tej drugiej osoby dobra, czego ta osoba nie powie głośno, więc o to mi chodzi. Więc jakby może być taka troszeczkę dwulicowość tutaj w danym temacie. Dalej macie maga, więc mag to jest pierwsza karta Wielkich Arkan, to znaczy karta może nie pierwsza, tylko z numerem 1, czyli zaczynamy kreować jakąś naszą przyszłość na nowo przeważnie, bo to jest właśnie początek tej drogi, więc dla każdego z Was tutaj coś innego. Tutaj jest relacja oczywiście pokazana. Ktoś, kto Was obserwował, ktoś tutaj może do Was przyjść, bo mamy też Królową Kielichów, więc tutaj jest jakaś oferta złożona dla Was. I tak jak powiedziałam, dla części z Was to może być praca, dla innych mogą to być uczucia, bo tutaj to też się pokazuje bardzo. Więc ktoś, kto był Wami zainteresowany już od dłuższego czasu, tutaj jakby bierze sprawę w swoje ręce i idzie w Waszą stronę. Wy tutaj się pokazujecie, że Wy też tego chcecie, więc nie wiem, czy to będzie ważne. Macie tutaj bliźnięta, ale tu jest jakaś oferta, tu jest działanie, tutaj też jest... Mag jest często taką osobą, która potrafi właśnie troszeczkę zamydlać te oczy, troszeczkę czarować, ale niemniej jednak jest tutaj ktoś pracowity pokazany, ktoś, kto wie, czego chce. I też często tak pracuje, że dopóki tego nie osiągnie, nie zwolni tempa, więc tutaj jest dużo takiej energii rzeczywiście działania w tym tygodniu. Możecie to być wy też oczywiście tą osobą, która tutaj będzie tak dążyć do tego konkretnego celu. Obfitość, czegokolwiek by to nie dotyczyło, a jest pod kątem bardziej rozwojowym, czyli właśnie tej pracy, może pasji, to Wam tutaj ta karta pokazuje też obfitość, która tutaj jakby nadzieja na to, że to się powiedzie i wręcz nawet nie nadzieja, to jest jakby już pokazane to, że tak będzie, że to się Wam tutaj opłaci, przyniesie Wam coś pozytywnego, dobrego. Będziecie się czuli po prostu nie tylko spełnieni, ale i dobrze, jeśli chodzi o finanse, tutaj usatysfakcjonowani, więc bardzo dobra karta. Teraz macie Króla Kielichów i tu już to już muszę Wam koniecznie pokazać, dlatego że Tu są dwie pary, dwie osoby, które są dla siebie stworzone, które stworzą naprawdę wyjątkowy związek. Macie króla kielichów i królową kielichów, więc to nie jest tak, że królowa, która, nie wiem, jest, nie wiem, w inną stronę, na czym innym się zupełnie skupia niż wy. Tutaj jest właśnie bardzo to samo skupienie na wielu tematach i wam się będzie świetnie dogadywało. Oboje tutaj jesteście szczerzy w tych uczuciach. To jest niesamowite po prostu, co tu się akurat dla was pokazało. I tego wam życzę, moje drogie lwy, żebyście znalazły tą swoją połówkę. Tutaj jest, i co jeszcze fajniejsze jest, bo dwa kielichy, jeśli wypadają, to jest karta, kiedy mówimy o szczerej miłości, ale tam jest jakby sam początek tego wszystkiego. Wy tutaj jesteście już na tym etapie waszego życia, że wy jakby nie patrzycie z tego rozwoju tej miłości, wy w to wchodzicie i wy już czerpiecie z tego przyjemność taką dorosłą, tak? Nie wiem, to chyba będzie najlepsze, co może mi przyjść do głowy, takie dorosłe wejście w jakąś relację. Macie króla monet, więc albo dla jednego z was tutaj w przeszłości się też pokazuje jakiś partner, który jest porządnie zarysowany koło was. Ktoś, kto jeszcze o was myśli, ale ktoś, kto wam nie grozi, ktoś, kto będzie was tutaj wspierał i cieszył się z tego waszego szczęścia. Więc jakaś męska też energia tu się bardzo pokazuje, ale dla części, jeśli nie chodzi tutaj o mężczyznę, to chodzi o to, że wam to wszystko tutaj przyniesie rzeczywiście ta zmiana decyzji, ta podjęta decyzja o pójściu dalej, nie oglądaniu się za siebie, spróbowaniu wejść w coś, jakby skorzystaniu z tej szansy, która się tutaj wam pokaże. Wy tutaj naprawdę dostaniecie to, czego chcecie. I na koniec macie kartę odrodzenia, więc jakby cały czas dążycie do tego, z czym ten początek tygodnia zaczynacie, a tutaj już nabierzecie takiego naprawdę pewności siebie, że dobrze zrobiliście, że to była dobra decyzja, więc i znowu tu się wam pokazuje w karcie odrodzenia wasz znak, który pokazał się w słońcu w tej pierwszej części, więc tak jakby ta wasza energia tutaj będzie z wami naprawdę szła ramię w ramię. Wykorzystujcie to, dlatego że to jest wasz czas. To karty te, które przedstawiają właśnie konkretny znak zodiaku, o którym jest mowa, to jest jakby macie podwójną moc, podwójne przebicie się w jakimś temacie. Pozwoli wam to po prostu uzyskać, jakby załatwić, ok? Coś, z czym nie mogliście sobie poradzić do tej pory, a teraz chcielibyście spróbować, to próbujcie, dlatego że tutaj właśnie macie drugą szansę i powodzenie w związku z tym, zadowolenie. Także piękne, piękne karty macie i na pierwszą część, i na drugą. Życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.
Wiecie co, teraz jeszcze muszę Wam powiedzieć, bo chyba zapomniałam o tej karcie powiedzieć. W pierwszej części to jest karta z wierzchu talii. Dla tej pierwszej części macie 8 kielichów, z którymi Wy zaczęliście. Więc to już jest jakiś znak, że tutaj jest jakaś decyzja dobrze podjęta, którą będziecie robić i macie odrodzenie, więc tak to, jako kolejną kartę, karta odrodzenia, która u Was jest na końcu tego tygodnia. Zobaczcie, jaki zbieg okoliczności, normalnie niesamowite. <laughs> Wow, sama jestem pod wrażeniem. Dobra, chyba tyle. Pozdrawiam serdecznie, ściskam mocno, dbajcie o siebie, udanego tygodnia.